Dodajemy grafikę do naszej strony internetowej. Strony www wzbogaca się zazwyczaj rysunkami i zdjęciami. Odpowiednio dobrana grafika sprawia, że strona jest bardziej atrakcyjna. Aby zapewnić szybkie ładowanie strony, należy stosować odpowiednie formaty plików graficznych, np. JPG i PNG. Nie należy natomiast korzystać z plików w formacie BMP. W nazwach plików nie powinno się używać polskich liter, by uniknąć problemów z umieszczaniem strony w internecie. Jeżeli chodzi o pliki JPG i PNG, one są mniejsze objętościowo niż pliki BMP i głównie chyba chodzi o to, żeby strona się szybko ładowała, żeby przechodzić płynnie do podstron, więc warto się zastanowić, czy po prostu przemyśleć to już wcześniej i przygotować takie zdjęcia, odpowiednio je obrabiając. Jeżeli chodzi w ogóle o grafikę, to powinny się wszystkie grafiki, które umieszczamy na stronie, znaleźć w naszym folderze, który tworzyliśmy na samym początku, czyli tym, którym umieszczamy nasze notatniki z kodami do naszej strony internetowej. Ja tu mam już trzy zrobione. W tej chwili pracuję na tej drugiej, żeby pokazać Wam wszystko po kolei. Wstawiliśmy link do strony o Warszawie. Natomiast teraz wykorzystam na potrzeby tego filmu zdjęcie mojego psa, gdyż nie będę ściągała specjalnie zdjęć albo co tutaj jest pokazane w ćwiczeniu, które będziecie mieli do zrobienia, w ćwiczeniu ósmym, znalezienie strony, przepraszam, zdjęcia wieży Eiffla lub narysowanie jej. Tutaj mam już to zdjęcie wklejone. Ono jest bardzo duże objętościowo. Z tego co widzę, czy ja je już zmniejszałam? Nie. Z tego co widzę, ono jest dosyć spore. Ja sobie zmienię tą nazwę i wpiszę tutaj rysunek 1. I tą nazwą będę się posługiwała, wpisując kod do mojego notatnika. Teraz wpiszę przykładowy kod. Otworzymy sobie tą właściwą dwójkę. To jest ta strona, która jest tutaj załadowana. I teraz wpiszemy sobie przykładowy kod związany z po prostu wstawieniem takiego obrazka. Chciałabym, żeby ten obraz znalazł się nad tekstem, czyli wpisuję Aby wstawić taki obraz, musimy zastosować znacznik IMG z atrybutem src. Teraz pokażę, jak to będzie wyglądało. Src równa się. I tutaj wpisujemy nazwę naszego pliku graficznego, który chcemy wstawić. Mój rysunek, moje zdjęcie, podpisałam rysunek 1. Tutaj sobie jeszcze tylko zmienię to rozszerzenie na JPG. To może zostawmy tak. To jest to samo, JPG i JPEG to jest to samo. I teraz wpisuję rysunek 1.jpeg. Mam nadzieję, że przeczyta nam ten kod bez problemu. Zamykam cudzysłów i zamykam znacznik, to znaczy zamykam po prostu nawias. I teraz sprawdzimy, czy nasze zdjęcie się załaduje. Uprzedzam, że może zajmować dużą część strony, ponieważ jego wielkość nie została jeszcze odpowiednio dopasowana. Odświeżam. Tak. Pojawiło się zdjęcie. To zdjęcie jest bardzo duże. Zobaczcie. Ja nie chcę, żeby to zdjęcie aż tyle zajmowało na stronie, więc przejdę do jego edycji. Wystarczy je otworzyć tak naprawdę wystarczy to zdjęcie otworzyć w Paincie, gdzie znajduje się taka opcja zmień rozmiar. I tutaj albo w pikselach, albo wartość procentową możemy zmienić. Zmienię to zdjęcie do 20%. Pomniejszę je, daję OK. Może za mało. Damy troszkę większe. Powiedzmy 50. Zobaczymy. O. Zapisuję. Zamykam. Sprawdzimy po odświeżeniu. O. I moje zdjęcie zostało pomniejszone. Teraz wygląda od razu lepiej. Jak do naszego zdjęcia dołączyć link, który będzie powodował, że kliknięcie w zdjęcie przeniesie nas na konkretny adres, pod konkretny adres strony internetowej. Żeby to zrobić, musimy dodać do naszego zdjęcia znacznik hiperłącza i tym znacznikiem jest A. Czyli zaczynamy od A i ten kod będzie wyglądał następująco. Dodajemy atrybut href, w którym umieszczamy adres strony internetowej, do której ma nas przenieść kliknięcie w to zdjęcie. Ja sobie wybiorę taki prosty adres, napiszemy psy.pl, zobaczymy, co się wyświetli.
Powiedzmy, że chcę, żeby zdjęcie mojego psa przenosiło nas do tej strony internetowej. Daję kopiuj i pamiętajcie, że jak kopiujecie stąd, to jak wkleimy sobie do notatnika ten adres, to on się z rozszerzeniem HTTP wklei. A jeżeli będziecie wpisywali ręcznie, to musicie po prostu o tym pamiętać, żeby to wpisać przed www. Nie wystarczy wpisać www.psy.pl. Trzeba cały ten adres tutaj najlepiej przekleić. Zamykam cudzysłów, zamykam nawias i sprawdzamy, czy działa. Klikam zapisz. Przechodzę do mojej strony. Odśwież. Zamykam tą stronę z psami i teraz jak kliknę w moje zdjęcie, powinnam się znaleźć na stronie z psami. Coś tutaj chyba nie zamknęłam, bo widzę, że się tutaj cały tekst podświetlił jako link. Zaraz znajdziemy błąd w naszym notatniku. Oczywiście zapomniałam dodać znacznik zamykający. W tym przypadku musimy to wstawić już na samym końcu, zgodnie z regułą, że to co na początku ma być zamknięte na samym końcu. O tym mówiłam na poprzedniej lekcji i teraz zobaczymy, czy się uda. Odświeżam. Zniknęły nam linki. Klikam w zdjęcie i przeniosłam się do strony, która była podana. Chciałam jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, której nie zdążyłam powiedzieć. A propos wstawiania zdjęcia, możemy zmienić jego położenie. Jeżeli bym chciała na przykład wyrównać je do prawej strony, to takim atrybutem, który zmienia położenie zdjęcia na stronie, jest atrybut align. Dopisuję więc do mojego kodu i jakby w środek znacznika dotyczącego zdjęcia, czyli dopisuję do IMG atrybut align z wartością right. Będzie to wyglądało następująco. Robię spację, wpisuję i cudzysłów wartość. Zamykam cudzysłów. Tu już mam zamknięty nawias i zamknięty znacznik hiperłącza. Teraz moje zdjęcie powinno pojawić się mniej więcej w tym miejscu. Klikam zapisz i jest. Czyli mamy naszą stronę. Na stronie mamy nagłówek, mamy listę wypunktowaną, wynumerowaną. Mamy też link, który przenosi nas, link zawarty w tekście, który przenosi nas na stronę miasta Warszawy, na stronę po prostu Warszawy. I mamy tabelę z z państwami i ich stolicami oraz zdjęcie. To zdjęcie wkleiłam, tak jak mówiłam, na potrzeby filmu. Tu powinno się znaleźć zdjęcie związane z tematem strony. Zdjęcie to powinno przenieść nas na odpowiednią stronę internetową, kiedy w nie klikniemy i tak właśnie się dzieje. To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.